KatyThePlay przedstawia Monster High nowy upiór w szkole, część pierwsza. Hej, słyszałyście o tej nowej szkole? Ach, nie mogę się doczekać, aż ją poznam. Ja też, aż mi śruby za chwilę się wykręcą. Nowa? A to nie ja byłam ta nowa? Ty byłaś nowa 15... Nie wiem, no nie 15, ale nie wiem, 2 miesiące temu. Aha, czyli co? 2 miesiące dochodzi tu jakaś nowa, tak? No nie, ale każdy może sobie dojść, prawda? Nikt mnie nie rozumie. Jestem inna. No nie wiem, czy w tej nowej szkole się jakoś rozpoznam. <clears throat> Miało się zapytać tak fajnie, a nawet nie mam przyjaciółki. Może kogoś poznam. No nie wiem. Pójdę lepiej już na obiad. Szczerze mówiąc, to weź sobie już idź, bo nie mam ochoty z tobą rozmawiać. Nie pójdę sobie. Dobra, jak chcesz, ja po prostu nie rozumiem, czemu nie ogarniasz, że może być 100 osób nowych, wiesz? Wiesz co, nie mam ochoty też z tobą rozmawiać, pa. Ekologicznie zła jest. Rebeka? Rebeka, żyjesz? O, śrubki w nogach mi się trochę poluzowały. Wiesz, jak to jest. Muszę sobie przykręcić, poczekaj chwilę. Jasne, tylko powiedz, czy mnie rozumiesz. Ja jestem ekologiczna, a ona jest szkieletem. Czy ty to rozumiesz? Szczerze mówiąc, no nie, ale... Ej, ty, tobie chyba ta nowa. Zobacz. Okej. O Jezu, ale ładnie. Ej, hej dziewczyny, zaprzyjaźnimy się? Hej, jestem Venus, a ja Rebeka. O, fajne buty. O, dzięki, twoje też. Jak masz na imię? Rochelle. O, na imię, ja Venus. A, fajnie, miło cię poznać. I ciebie też. Jestem Rebeka. A chyba ci się śrubki poluzowały. Wiem, nie przykręcam. Jestem tutaj nowa akurat. Wiem, zauważyłam. Gdzie się wybierałaś? A, na obiad. O, ja też chciałam pójść właśnie. To ja pójdę z wami. A, spoko. Dobrze, to idziemy? Jasne. Tędy się idzie. Tak, idzie się tędy. Idzie Cleo. Kto to jest Cleo? Nie no, ona musiała akurat w tej chwili iść. Gulia, gdzie jest moja szminka? No nie wiem. Au! Uważaj, jak chodzisz, zacierasz nie z tym upiorem, co trzeba. Ciąg dalszy nastąpi i zapraszam do inne moje filmy. Pa, pa!